Ksawery, rozmawiamy po przegranym meczu w Pruszkowie. Powiedz mi przede wszystkim, jak ten mecz wyglądał z twojej perspektywy.
Z mojej perspektywy wyglądał to tak, że no na pewno popełniliśmy dużo błędów, szczególnie przy piłce. Było dużo strat, było dużo niedokładności. W obronie jeszcze to jakoś wyglądało, ale na początku wydawało się, że mamy kontrolę nad tym spotkaniem, lecz z biegiem czasu po tej pierwszej bramce szczególnie no, straciliśmy tą kontrolę, w drugiej połowie nie istnieliśmy. No i przegraliśmy. No, jesteśmy w dołku, ewidentnie to widać. No i mam nadzieję, że na Wisłę Kraków się zepniemy i pokażemy to, że jednak <clears throat> z tego dołku da się wyjść i przede wszystkim na taką Wisłę się skupić jeszcze bardziej. I też chciałbym bardzo podziękować kibicom, że znowu nas wspierają, są w tak licznym gronie i to tyle.
A powiedz mi, wspomniałeś o tych stratach, takich niewymuszonych błędach. To właśnie wynika z tego takiego dołka punktowego, wynikowego, no a przy tym i mentalnego?
No wydaje mi się, że ten dołek punktowy i tabelowy, no to tak nie ma tak, takiego wpływu. Wydaje mi się, że ta mentalność jednak u nas szwankuje, bo w treningach wygląda to bardzo dobrze, no a w meczu no, popełniamy te błędy i to widać na pierwszy rzut oka i przez to stracimy bramki tak naprawdę, bo pierwsza i druga bramka była tak naprawdę po błędach. I no to, no to widać w meczu po prostu, nie? Że w treningu wygląda to dobrze, a w meczu jakoś nie potrafimy tego wykorzystać i te błędy się przytrafiają.
I też coś się z przodu zacięło, trudniej jakoś idzie wypracowywanie tych sytuacji. Dzisiaj pewne okazje były, ale setkami raczej tego nazwać by nie można.
No tak, no były na początku zdecydowanie, w drugiej też się tam coś stało, była to też bramka nieuznana, no ale no nie dochodzimy tak naprawdę do nich bardzo rzadko, więc wydaje mi się, że tutaj problem też jest naprawdę duży w ofensywie u nas.
Brakuje chyba też czasem spokoju, takiej chłodnej głowy.
No to zdecydowanie, jak jest już sytuacja, to się podpalamy, strzelamy tak nie patrząc, no, no brakuje tego, nie?
Wspomniałeś też o tym, że przed nami ostatni mecz z Wisłą Kraków. No można powiedzieć ostatnia szansa, żeby wymazać no niechlubną, jakby nie patrzeć, serię i takim przynajmniej miłym plusikiem zakończyć ten sezon.
Tak, dokładnie, tym bardziej, że no Wisła tak naprawdę będzie, to zależało w jakich miejscach będzie w barażu i wydaje mi się, że przyjedzie tutaj nabuzowana, będzie chciała z nami wygrać, bo jesteśmy w tym dołku, no a na pewno będziemy chcieli pokazać, że z tego dołku da się wyjść i szczególnie taką Wisłę zatrzymamy.
I podziękujemy za wsparcie tym kibicom, którzy też będą na tym meczu, bo jedno, że wspierają nas wspaniale na wyjazdach, ale tak samo świetnie to robią u nas w domu.
Tak, zdecydowanie. No, w domu tutaj jest naprawdę fajnie, dużo jest kibiców, wspierają nas mimo tych słabych wyników i na pewno chcemy się odwdzięczyć za tą, za to wsparcie u nas.
Super, dziękuję bardzo.